Witajcie, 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 witajcie. Z tej strony luznylukaszero i witam was w LoLu. Gram razem z Sowowujem.
Dzień dobry.
Ja gram na topie, na górze. Waj.
Bo wygrał. Wygrał.
Tak, <laughs> była walka o topa. Sowowuj gra kaktusem, kaktusem <laughs> na wsparciu.
Pod pieniążki.
Tak, ja wziąłem, ja wziąłem Waj na górę, zobaczymy, jak se da radę z Nasusem.
Zaznaczamy. Ja obstawiam, że nie da. Znaczy, co ja tam wiem.
Pojawiły się stwory.
<laughs> Zajebisty mataniec. Ten kaktus.
Google? Tylko do czytania.
Dobra, nie idę na małpki, bo nie zdążę. Tylko wygrać z tym Nasusem, żeby z nim problemów nie było.
No to ty przyjedzie i sobie wygraj.
Ja nie. I myk, pieniążki już zarobione dostałem dokładnie. jedenaście golda już. No, czy ja mogę, kurde, się ruszyć od niej? A pierdziele, już mnie zjechałem. No, ta Miss Fortunka jest pasywna, jak ja nienawidzę takich A D C-ków. Biją siebie, ona zamiast przyjść, to ucieka. <laughs>
Nie.
Mimo że Lux ma mniej życia ode mnie, co nie? I moglibyśmy ją zabić. No tak to tracę, no... Dwie potki. Teraz będziecie powoli za karę iść. Chyba będę musiał buta pierwszego kupić. Dobra. My czekamy na pierwsze uderzenie i zdobywamy jak najwięcej golda. O ty kurde.
Kurno. A to nawet nie próbuję zdobyć, kurde, mopka. No i... Jezu, kto się tak śmiał, Miss Fortunka? Kiedy grasz w grę z odpalonym dźwiękiem raz na ruski rok. <laughs>
Aha.
No nie. Oj, pasywna ta Miss Fortunka, wróć się na bota. Graj Miss Fortunką. Ty chociaż nią ogarniasz granie. No bo zawołajmy Swistiego też, on ogarnia wbijanie się.
<laughs>
No proszę cię. Jak tak można? Kurde. Też nie trafić we mnie nie mogą. Oj kurde. Miss Fortunko moja. Kochana.
Dobra, Nasusa trochę kąsam.
Kąsasz? A zabijasz?
Ta. Powiem tak, no ma trochę problem.
Jak to wygląda w mapkach? Nie najlepiej.
Udało ci się zabić wroga.
Ja pierdzielę, na serio, gdybyś ty tu był, to tym kartusem by szło perfekcyjnie, bym powiedział. <laughs>
A, brakuje ci, co?
No.
<laughs>
Kurde, muszę przyznać, ale brakuje mi ciebie.
Przerąbane. Kto wpadł na taki głupi pomysł, żeby się rozdzielić? O, smoka zdobywa gość. A ja ereczki nie mam, co za peszek. Mhm, Nasus ma ereczkę, to masz problem teraz, co nie?
Nie.
Zobaczmy, jak zakończy się walka na smoku. Miss Fortunka, gdybyś tam poszła. No. Dobra, przegoniłem gnoja. E, Miss Fortunka, po co tu idziesz? Chodź na bota. What the fuck? Po smoku, po dżungler ucieka, ta schodzi na górę, ty. <laughs> Boże, mam nadzieję, że tym razem nagranie będzie się zapisywać w dobrym miejscu i na dobrych ustawieniach. O.
Jezus, on strasznie pod wieżą gra, no. A go zjechałem. Nie wiem, on się chyba mnie trochę boi.
O kurwa. Nie mam many. Eee, nie chcę nic mówić, mam dwa kile. <laughs>
No.
Chciałem sobie buta pierwszego kupić. Dobrze, dobrze, że pamiętam, co nie? Dobrze, że pamiętam. Dobra, nie wiem. Czy opłaca mi to klikać? Chyba jeszcze nie. Chociaż zawsze hajs, kurde, co tam. No. Dawać hajs, biedaki. Ech. Kurde, mogłem potkę kliknąć. Ja nie pomyślałem.
Bambik sześćdziesiąt dziewięć.
O kurwa. No to dobra, trzy pułapki naraz, ty, fajnie.
Chyba ktoś gra.
O.
Chyba ktoś gra w Fortnite'a.
Nie, jeden stun od Luxa, nie? I dali mi pułapkę i zginąłem po prostu w sekundę. Nie, nie, nie wierzę. Hmm.
To jest to, że totemy się tak krótko utrzymują, no.
No chodź tu. Zobacz, jak ucieka.
No uważaj. No. A, serio?
Przeciwnik pokonany.
Dobra. Nasus przegrał.
Nie, coś bym, bym chciał widzieć tego zasięg. Mówisz, przegrał?
No. Żeśmy go dowalili razem z Masterem.
A, kurde, klikam w skałę i mi po prostu idzie prosto, no. Rąbaniec. Hmm. E, ta Miss Fortunka na serio jest kurde słaba, to mi się nie podoba. Dobra, pierwsze uderzenie kolejne zdobyte.
Jezus, jak on pasywnie gra. <laughs> Nic nie mogę zrobić.
No czego się spodziewałeś po walce z Nasusem? <laughs> No będzie pasywnie grał przecież. No, nie, nie.
Dobra, trochę mnie ściorał.
Ile mi brakuje? Stać mnie, dobra. Kurwa, on ma całe życie, mówisz?
Tak.
O, lipka.
No bo erki użył.
Mogę sprawić, że będzie miał mniej. <laughs> Bynajmniej odrobinę mniej, co nie? Chociaż patrząc na to, jak on szybko się leczy, to nic mu to nie zrobiło.
No raczej chyba nie. Normalnie wygląda to, jakby go tylko komar ugryzł.
No bo go ugryzł komar.
No powiem tak, no fajnie jest najgorsza na, na topa.
Boże. Czemu ona walczy z nimi? Nice. Udało nam się ich dowalić jakimś cudem.
Nie, chyba będę musiał iść na tego bota na następny mecz.
Dlaczego?
Miss Fortunka tak słabo.
No jeden, jeden trzyma, no. Nie jest nieźle. Może wie, że nie ma na, na początku szans czy coś, nie wiem.
Jezus, ten znowu tutaj się teleportuje. No.
Za pięćdziesiąt pięć sekund mam R-kę kolejną, więc <laughs> może być fajnie.
Wow, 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 wow. Wow, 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 Nasus, Nasus.
Opancerzenie wieży za chwilę zniknie.
No, dobra, mają to tema. Tak.
O, i teraz mnie zmusił do wycofania się. A, bo ma przedmiot, kurde.
No, a to ciekawe.
No, zmusił mnie i to tak porządnie.
Ja go zmuszę, żeby uciekał spod wieży. Pierdziele. Chciałeś Nasusa, to masz Nasusa, co? <laughs> Chociaż nie wiem, jak mogłeś się śmieć Nasusa <laughs> na linii.
Będzie mi... Nie, Nasus mi nie przeszkadza.
Nie?
Nie. Jakbym Illaoi grał, to by było bardziej wyrównane.
Hmm. Już prawie trzysta złota mam, kurde, z tego pierwszego uderzenia. Nieźle. O, fuck.
No, zdobyłaś chociaż mnie... Znaczy, kurde, umiejętność.
Gdzie ten Nasus? A.
Tam, gdzie jest.
Przeciwnik pokonany.
Coraz więcej, coraz więcej. E, Miss Fortunka, kuźwa, pomóż! A nie stoisz w miejscu? Ja pierdolę, ty. Dobra, Miss Fortunka w ogóle mi nie pomaga, kurde.
Koniec serii.
Ja bym mógł tu nie zginąć, kurde. Tak szczerze.
Nie.
Dobra, ale się zrespię i mogę erkę rzucić.
Twoja drużyna zniszczyła wieżę.
<laughs>
Dobra, nie jest najgorzej. <laughs>
Nie jest.
Nie. Mam killa i dwie asysty.
To fajnie.
Nasus na razie przegrywa.
trzysta pięćdziesiąt trzy. trzysta sześćdziesiąt trzy. czterysta czternaście. Wow. Nice. I asystka darmowa. Coraz więcej zdobywam hajsu.
Drużyna zniszczyła wieżę.
Zaczyna się w momencie narodzin.
Aj.
No.
Ale to dobra, Talon mnie zabił. <laughs> Lepiej Talon niż Nasus.
Mówisz?
No a jak? Ach, we dwóch tam kurde było ich.
No. Jezu, cze- czemu oni mają takie tankowne postacie w przeciwnej drużynie, że nikt nie chodzi na nawet pół H P?
Ale powiem tak, gościowi sama postać robi, nie?
To na pewno.
Pomóc ci tam?
Nie.
Udało ci się zabić wroga.
Nie ma, że jeszcze mi zwierzę zbije.
Talon, tak.
Zniszczono twoją wieżę.
Mhm. Tak. A.
Koniec serii.
No nie gadaj, że przeżył! Dobrze, Vex. Kurna. Jedno Q zabrakło, żeby go zabić.
Ja, na resztę życia przeżył.
Kurna.
<laughs> Pani uciekał przede mną. Nie.
Dobra. <laughs> Jakbyś chciał go zbić to jeszcze raz do, do małej ilości życia, to zapraszam.
Dobra, to ja... Czekaj, to ja muszę uciekać.
Mhm.
<laughs>
No tak.
Nie.
I myk asystki, kuźwa.
Dwa trupy. Seryjny zabójca.
Dobra, poddali się.
Co? Nie! <laughs>
<laughs> O,
No nie.
piękny mecz. Piękny mecz.
No nie.
O, czyli wygrałem z Nasusem. Dziękuję. <laughs>
Dobra, ja zarobiłem mniej więcej pięćset golda. Pierwszego uderzenia, wiesz?
Ty, nawet nieźle nam poszło, nawet nieźle.
No, powiem, że kurde, trochę się bałem tą Waj grać na tym.
Największe obrażenia, dziękuję.
E, trochę się bałem grać e, przeciwko Nasusowi. Ale ja nawet Nasusa w tych wyobrażeniach dojechałem.
Hm. Dobra, to by było na tyle, więc do widzenia.
Okej. No właśnie, no. No, trzymajcie się. Hello!